Kiedy przeczytałem ten fragment Ewangelii o tej kobiecie pochylonej od osiemnastu lat, pardon za bardzo osobisty wtręt, ale stanęła mi przed oczami moja mama, nasza mama, bo jest już pochylona. Głowa nie do końca pracuje. Kiedyś witając się z nią, próbowałem jej rozprostować palce i nagle zszokowany cofnąłem się jak oparzony, bo, bo syknęła z bólu. Ma potężne przykurcze, bo przez całe życie pracowała, trzymając widły, trzymając siekierę, więc jej się palce po prostu zacisnęły, mimo że były zabiegi, że były rehabilitacje, masaże. To wszystko nic. Ona ma dzisiaj biedne, zaciśnięte palce i, i nie można ich rozprostować. Więc przypomniała mi się moja mama, to tak na dzień dobry, bo to pomaga, żeby zmierzyć się z tym, co Pan Bóg mówi. Tym bardziej gdzieś tam jest takie oburzenie we mnie na tego przełożonego synagogi, który, który skorzystał z praw dotyczących szabatu. Rzeczywiście w szabat nie wolno było wykonywać żadnej pracy, ale w szabat wolno było uratować komuś życie. W szabat, jak Jezus porównuje, odwiązujecie własne zwierzęta, żeby, żeby mogły się nażreć, żeby miały życie. A ja tutaj pomagam człowiekowi, ratuję komuś życie, wyprostowuję człowieka, a wy zamiast się odwołać do źródeł szabatu, odwołujecie się do jakichś swoich nakładek na szabat. Więc jestem oburzony na tego przełożonego synagogi. A z drugiej strony teraz trzeba poszukać samego siebie, nie? Czy czasem na to, co Pan Bóg mówi, nie nakładam swoich pseudopobożności, swoich myśli? Czy zawsze patrząc na Jezusa widzę podstawę, widzę fundament? Tu już trzeba szukać odpowiedzi samodzielnie. A tak nawiasem mówiąc, co jest celem szabatu? Kiedy, to jest poniedziałek akurat dzisiaj, ale kiedy byłeś wczoraj w kościele, jeżeli byłeś, to co jest celem niedzieli? Po to, żeby się wyspać? Po to, żeby uroczysty obiad zjeść? Jest świetny list na ten temat świętego Jana Pawła drugiego. Co jest celem niedzieli? Czy też podstawą, fundamentem niedzieli jest odkryć po raz kolejny i zachwycić się, jak bardzo Bóg kocha człowieka.